Buongiorno. Słuchajcie, macie pomieszczenie w domu w podpiwniczeniu i uznaliście je za stracone, nie chcecie nic tam robić, no bo co, no wilgoć, grzyb, wentylacji nie ma. E, Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, że takie pomieszczenie nie jest stracone. Jak dodamy do tego fajną wentylację, o ile mamy dostęp do powietrza. No jeżeli nie mamy dostępu, podpiwniczenie jest bardzo nisko, to musimy wygenerować instalację poprzez rury i tak dalej, et cetera, ale ono nie jest stracone. Nasze systemy wentylacyjne, które mamy dostępne, pozwolą Wam odzyskać to pomieszczenie. Pamiętajcie, że odzyskując pomieszczenie, które będzie dobrze przewentylowane, to ta wilgoć z tego pomieszczenia przez mury, przez yy, klatkę schodową i inne nie pójdzie Wam do, do, do góry, do domu, do biura, bo wtedy nie będziecie mieli tej wilgoci w tym pomieszczeniu. To jest Wasz fundament, który będzie wysyłał energię w górę. A ta energia to jest czyste, przewentylowane powietrze.